O! O! No cześć, kolego. Pewnie jesteś głodny, co? <laughs> Chcesz jeszcze trochę?
I właśnie tak przygarnąłem Johna.
Już wkrótce.
Nie, błagam, nie! A, w parzy strasznie boli! Au, au, au!
Mów kiedy dość.
Nigdy, John! Pogrzeb mnie w serze! O, lojalnie uprzedzam, że ta scena jedzenia nie nadaje się dla wszystkich. Więc jeśli macie dzieci, to może lepiej niech teraz wyjdą.
No cześć, młody.
To jest Vic, mój tata!
Skakałeś kiedyś z pociągu?
Ja w ogóle nie skaczę.
Nasza stacja!
Serio? Gdzie?
Ha, ha, o matko, a wyglądało, że taki cwany.
Let's get it.
Garfield. Wkrótce w kinach.